Z Ewangelii według świętego Łukasza. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Wyobraź sobie, że do drzwi twojego domu dzwoni dzwonek. Otwierasz pospiesznie i okazuje się, że na progu stoi kapłan z monstrancją, a w tej monstrancji Eucharystyczny Chrystus. Kapłan z monstrancją uniesioną wysoko przekracza próg twojego domu i pozwala, by ciało Pańskie, Jezus Chrystus, żywy Bóg eucharystyczny, stanął na środku twojego domu. Byłaby to wielka radość, wielkie, wielkie szczęście. Właśnie to przeżyli Zachariasz i Elżbieta, gdy Maryja, żywa monstrancja Jezusa, niosąca w sobie, w swoim łonie Jezusa wcielonego, przekroczyła ich próg. Maryja, Arka Pana, arka, która niesie Bożą obecność. Maryja, żywe tabernakulum, które zamyka w sobie, chroni Boże ciało. Maryja, monstrancja, która niesie Boga Tobie i mnie. Maryja przynosi Jezusa do Twojego i do mojego życia. Większej radości nie ma. Do zobaczenia jutro.